Co jak wyskoczę jak z procy.
Ale chwileczkę, jeszcze nie wszystko wyeksplorowałeś.
Jak to nie wszystko?
Jeszcze nie
Nie.
Druga strona.
trafiłeś ich.
Kogo?
Druga strona jeszcze tam było.
No dobrze, już idę.
Przejdź przez ten nieotwarty most.
Wiecie co? Myślę, że dzięki mojej nowej mocy latania to całkiem możliwe.
Wygrinduj, tak, tak.
Nie tutaj, nie, nie, nie tutaj.
Przez te deski.
Nie, nie, nie.
Nie, spokojnie, nie, my mamy lepszy sposób.
Nie, pod... Mamy... Nie, nie, tędy.
No, jaki?
Pamiętasz? Po lewej tam na końcu masz y, idealną, idealnego raila, żeby zrobić triki jak Tony Hawk
A.
Pobawmy się w Tony
pogrindować.
Po powietrzu.
Hawksa.
Wiecie co? Mam to dziwne wrażenie, że można byłoby wejść na ten jebany mur i zeskoczyć.
Nie.
Nie, ale możesz przejść po powietrzu tuż przy samym tym murze.
Nie, spokojnie, mamy lepszy pomysł, tylko musisz mieć koniecznie krucyfiks, bo on umożliwia latanie.
Mam...
Racja. Jakbym spadł, to Chrystus mnie uratuje.
A nie to... To nie. Podejdź tam i po prostu... O, tu gdzie jest bezpiecznie sobie wskocz.
No, <laughs> no tak.
Nie gwałć tego, tylko wejdź.
No, udało się.
<laughs> Ale uciesz.
Teraz rozbiegnij się i uwierz w Boga.
Jezu, kocham cię!
Nie, ale po co zaatakowałeś?
Nie.
On wie, że go kochasz.
No właśnie.
<laughs> Nie musisz atakować, żebyś, żeby wiedział.
Żeby przekonywać. Dobra, teraz pójdę i nic nie zrobię.
Po prostu się rozpędź też, sprinta włącz.
O, racja, <laughs> ja szedłem spacerkiem.
No ale tam wiesz, spokojnie.
Idiota. Przecież każdy wie,
Wow!
Wow.
przecież każdy wie, że Tony Hawk...
Znalazłeś kołek.
Każdy wie, że Tony Hawk sprintuje, kiedy jeździ na swojej desce.
Kołek. Ej, wiecie co jest świetne? Poprzednim razem go nie znalazłem.
No ponieważ to jest wszystko... O!
O kurde.
O, tak!
O, o
A!
O,
A!
cholera.
maleńka!
O, a!
O, maleńka!
O, tak.
O! O!
Oj, o.
<laughs> Zaraz wystrzeli, zaraz wystrzeli!
Cumshot!
I'm coming.
O!
Jesus, I'm coming!
O, rany.
O, to było dobre.
G...
O, jest.
O, cholera.
O,
Jesus, I love you.
O rany.
o Boże, jebany.
W końcu Jezu czy Boże?
Dobrze, chodźmy. Nie wiem, ale oboje są świetni.
No, zapaliłbym fajkę po takim seksie. Znowu drzewo z Minas Tirith. Dobrze.
Same drzewo z Minas Tirith.
Ze sprintem!
Nie, to ma liście.
Jedziemy! Ja,
O kurde.
Jest!
udało się!
Doskonale.
Grind! pięćset punktów.
Zapiszmy, Tony Hawk by się powstydził po prostu. Jebany.
Nosferatu zawstydziło Tony'ego Hawka.
Zeskocz stąd, z tych schodów.
I uciekli, no i...
<laughs> Popatrz, to to samo pomieszczenie!
Ej, czy ty nie... Nie byłeś tutaj?
A, nawet
Ej!
I wrócię z dokładnie tej samej
nie...
Czy ty nie czytałeś gry?
strony. Nie.
A, <laughs> z
Dobra, dajesz z pięści, nie?
Nie wczytałem.
pięści!
Jeszcze raz z pięści.
Dobra, powtórzmy ten scenariusz, z pięści to.
Z pięści.
I siostra bliźniaczka.
Nie, nie wczytałem, bo mam wszystkie bronie.
Bij, szybko!
<laughs> O tak!
O kurde, o nie!
O, podskocz! A! Bij, atakuj, atakuj! Atakuj!
Atakuję przecież, a co ja niby robię?
Dobra.
Leży.
Wyjebał się na tym.
Chyba leży.
Spróbuj podejść coś.
O!
Dobrze.
Uff.
Skończy.
O.
Wiedziałem.
Gdzie jest? Gdzie ona jest?
Wampirzy seks jest...
O!
O. Jest naprawdę...
Byłaś niezła maleńka, ale ja jestem sadystą.
Niestety, przyście... zbliż się do ściany ze mną, a nie żyjesz. Dosłownie.
O, nic.
A.
I apteczka, <laughs> są taki sam lód jak w tamtym.
Dokładnie to samo. Wiecie co?
Ale ja, ja to pięści są najlepsze na wampiry, po prostu.
Na wszystko są najlepsze pięści.
Dos, dokładnie. Więc po co, po, schowaj tą szablę, szablę, no nie zawstydzaj mnie.
Nie rozumiesz, że ja chcę mieć ten Jedi miecz świe... O.
Jest do dupy.
Ha, to jest zachodnie skrzydło. Dobrze, pięści, kurwa.
O. Opuściłeś most.
Więc to był most. A.
Mm.
What is here?
Taki sam pokoik.
Wow. Hello? No cóż, wyjdźmy stąd. Zobaczmy więcej zajebistości.
Szperajmy więcej.
Czyżby identyczny pokoik?
O nie, o nie! Atakują, bij!
O kurwa, wytrwały sukinsyn.
Aha.
No ale wiesz.
Niech się wytrzyma!
Ja chciał, chciał cię okrążyć,
<laughs>
No.
naciskać na czacie.
On chciał, on chciał zajść od...
On... <laughs> Taka prawda, że chciał mnie w tyłek zapiąć, ale się obróciłem.
Ale z, z, z naszym sierpowym to dosięgamy nawet za siebie.
O kurwa mać.
Właściwie nic.
O!
O nie. Podejdź i bij te kobiety, tak jak wtedy. Szybciej, szybciej.
Nie udawaj, że nic nie czujesz! Ale łapy.
Spokojnie.
Wyżej celuj.
O!
Oż ty w dupę!
<laughs>
Dobrze, and stay there! And stay there!
O kurde, ale przykrycie.
Women know your place. <laughs>
Message approved by DuDuL. Hmm.
Hmm, ciekawe, nic tu nie ma. O! Boże, Iwan, bij!
O kurwa! Więcej!
Musi już trochę bardziej, większa praca nóg, Katsu.
No. Pamiętaj, że ty, ty, się, ty się męczysz, zanim zaczniesz ich bić.
Hej, to miejsce, to przejście jest zawalone. Odsunąć się!
No cóż, e, ludzie umierają od tego, ale nie umiemy niestety posunąć pudełek. O!
O nie!
O!
I znowu spontaniczny breakdance.
Widziałem jakieś czerwone, czerwone artefakty.
Nie mówcie na niego! Widzicie, jak się obraża, kiedy o nim mówicie?
Przepraszam.
Oj nie...
<laughs>
<laughs> Ej, nie, bo...
Chciał ci skurwiel zajebać.
O!
Chyba, chyba, chyba zrozumiał. Okej, chodźmy. Może znajdziemy więcej prezentów.
Skarby!
Lataj! Dalej!
Jezu! Ale się wyjebało do tyłu.
Kurde, nie wiedziałem, że krzyż ma takie, taką moc. Kocie, zobaczcie, co ona robi.
Drapie.
No dobrze, ale co?
Nic.
Moją kolekcję wibratorów.
Odbytniczych oczywiście.
No, pewnie.
Murzyńskich.
<laughs> Murzyńskie wibratory? Z czarnego plastiku?
Dla moich gości wszystko to, co chcą.
Dobra, cicho, cicho. Zapisz tutaj i chodźmy.
Ej, teraz zauważyłem, to jest straszna morda. Albo i nie.
Nie, to jest po prostu maza czerwonego.
To to dziecko z Fatal Frame'a.
Co?
Nic takiego.
Nikt cię nie pytał o zdanie, ty wredna szlamo.
Znalazłem więcej kołków.
Po chuj ci kołki.
No żeby
Zapal pochodnie.
Żebym mógł...
zapal pochodnie.
Żebym mógł trzy razy dojść.
No.
Boże, wy jesteście niewyedukowani w cholerę.
Uważaj.
Co?
Może tu on być?
Tu wszystko jest. O, fuck!
O,
Koł!
O kurde!
Dostał kołkiem!
dobrze, pięść!
Chyba zrespił się akurat w tym miejscu, gdzie stałeś.
Dostał kołkiem! Jest!
Tak jest, kołek ci w dupę! Y ogień.
Ale tam coś jest!
No.
Może zapalę tam kołek. O kurwa.
O, kołek.
Same kołki.
Tym lepiej.
Kołek cię robił.
Do rewolwera. Potrzebne mi życie.
Wow.
Życie. O, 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 o.
Idź do ogniska.
No.
Idę do ogniska.
O chuja.
Nie tędy.
A co to jest?
Uuu. Patrz, nie wiedzieć skąd się...
<laughs>
O! <laughs> I wyrzucili cię. Patrz, nie wiadomo skąd... O Boże, zabij go!
Wow!
Jaki wytrzymały.
Prowler! Prowler, kurde! Szkielet!
Cześć kolego.
<laughs> Ćwiczenia na ścianie.
Cholera, nikt nie chce ze mną rozmawiać.
Jestem... Nie wiem jak mam na imię, nie piję od tygodnia. Big Brother.
O rany. <laughs> Oj, ale się zmęczył, aż go nosi.
Sława ci uderzyła do głowy.
Cóż.
Czy słyszycie dramatyczną muzykę? Coś tu się stanie.
Skrzypce!
Darkness imprisoned me, all I see.
Bez kitu. Da się tu wejść, jestem tego pewien.
Ta. Tu po tej skrzyni.
Ta.
Musisz poćwiczyć.
Jest!
O, wlazłem! Fantastycznie.
Doskonale. O, jesteś za grubym.
Albo i nie. Za gruby to jestem tylko w jednym miejscu.
Na dupie.
A tak, w dupie pamiętam. <laughs> O, słyszałeś to?
No. Nie?
Remix?
O!
To jest parkurowiec, brawler i w ogóle wszystko w jednym. Atleta jebany. Może to jest półbóg z Aten.
Cii, nie psujcie tego wszystkiego.
Że ze Sparty.
O nie!
<laughs> Sparta. Spartiata. O!
O, Spider-Man!
O. Ej, patrz, było widać ognisko, obróć się. No już nic nie widać.
Ej, widzę wszystko!
O.
O!
O. Patrz, ale tak niezdecydowanie się pojawił ten ekran.
O! Prawda? Nie wiedział, czy naprawdę zakończyć, czy może jeszcze
Ale że... Ej,
Może, może...
Chciał dać ci szansę, ale popatrzmy na mordę.
ej oprze, oprze... Ale właśnie umarł, czy co robi? No nie wiem. No.
Nie, to nie był, to po prostu, to nie, to nie jest tak, że my umarliśmy, to po prostu był koniec.
Gra stwierdziła po prostu, nie, no jesteś zbyt imba, znasz cały zamek, już
Koniec.
Nie no, gra się kończy, kiedy wchodzisz w ścianę.
teraz na pamięć.
To jest zakończenie gry, my po prostu przewinęliśmy ją szybciej.
Nadchodzi.
Oby Jezus cię kochał!
O bo
<laughs> Nie będziesz mnie jajkami dotykał nigdy więcej!
Teraz...
O kurde!
Teraz... O!
O kurde!
A! Dobra, zmień na nasze pięści, one są najlepsze.
O ty
No.
Co jest?
idioto!
Przeładuj go.
O!
O, ty cioto.
Umrzesz!
Co tam umrę? Gdzie tam umrę?
Powiedziałem pięści.
Ale nie wiem, pod którym guzikiem są nawet.
Co się dowiedz.
Chyba coś mu złamałeś.
Żlebień?
Do maszynowego, kurwa!
<laughs> Oh my god.
Jaki postęp!
Jeszcze nawet nie mamy pistoletu. O nie, mamy, przepraszam, skałkowy.
Mamy. No właśnie, więc...
Gdzie tu karabin maszynowy się dosta...
Więc ty się nie śmiej.
Co tu kałach, kałach, kałach dostaniemy, czy co?
Thompsona. Uwaga!
Jak wyskoczył?
Ostry ci w mordę, kurwa. Ej!